Noc jedenasta. Niewiedza. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ty jesteś nauczycielem Izraela i tego nie pojmujesz? Nikodem nie rozumie, o czym mówi Jezus. I o ile patrząc na Nikodema, to naprawdę no miał, musiał podjąć ogromny wysiłek intelektualny, ogromny wysiłek serca, zaprzeczyć wielu rzeczom, które po ludzku no są takie, którymi, które nie są do przejścia, po to, by spróbować zrozumieć, co Jezus do niego mówi. Te wszystkie wątpliwości Nikodema, to niezrozumienie wynika po prostu z tego, że Jezus mówił o rzeczach nienormalnych. No to trzeba powiedzieć jasno, że Jezus mówił o rzeczach nienormalnych. Tak jak Jego narodzenie, to przecież sprawa nienormalna. Zwiastowanie wcześniej to sprawa nienormalna. Całe chrześcijaństwo nasze w cudzysłowie to sprawa nienormalna, bo te rzeczy są tak niesamowite, w które wierzymy, że po ludzku są nie do wytłumaczenia. Tak niesamowite, że, że po ludzku są nie do przejścia. Jeżeli ktoś mówi, że chrześcijaństwo jest, jest nudne, to tego chrześcijaństwa musiał w ogóle nie, nie, nie posmakować, nie spróbować. Ale często też jest tak, że nasza niewiedza wobec tajemnic Bożych, które już są objawione, wynika z naszej ignorancji. Z naszej ignorancji. To jest takie niepokojące, to zdanie, które Jezus mówi, ty jesteś nauczycielem Izraela i tego nie pojmujesz, czyli ty powinieneś znać pisma, które mnie zapowiadają. I gdybyś znał te pisma, to byś mnie rozpoznał. I teraz często w naszym życiu jest tak, że my mamy wiele wątpliwości, jeśli chodzi o wiarę, o Boga, o Jezusa, bo nie przeczytaliśmy, bo zlekceważyliśmy nauczanie, bo nie przyjęliśmy nauczania, bo nie wykorzystaliśmy narzędzi, które Bóg daje do tego, by poznać. I to jest niejednokrotnie problem, że to jest nasza wina, a nie Pana Boga, że my nie możemy czegoś zrozumieć. I rekolekcje to jest taki dobry czas, żeby sobie o takich trudnych rzeczach też powiedzieć, że często wina nie leży po stronie Pana Boga, bo nieraz Go tak obwiniamy. A jesteś taki tajemniczy, takie to wszystko jest nierealne, to, to jak mamy wierzyć? Często wina leży po naszej stronie, bo nie poznajemy, bo nie czytamy, nie modlimy się. O tym za chwilę. No ale, no właśnie, jak bowiem wierzyć, skoro nie poznaliśmy tego, w którego mamy uwierzyć? Niesamowite wrażenie na mnie zrobił człowiek, który jakiś czas temu przyjechał do mnie porozmawiać, kiedy stanął w drzwiach i, i pytałem, przy księdza, przyjeżdżam do księdza, by zapytać, jak żyć.
No i ciekawe to był <laughs> ciekawy początek rozmowy. Natomiast kiedy zaczęliśmy rozmawiać, ten człowiek podzielił się ze mną niesamowitą historią swojego życia, gdzie przez jakiś dłuższy czas odszedł od Boga, od Kościoła, wyszedł z domu katolickiego, później gdzieś to wszystko zostawił, życie różnie się toczyło. I opowiada mi, że w pewnym momencie, jadąc w samochodzie, pomyślał sobie, że przecież wyszedł z domu katolickiego, a nigdy nie przeczytał całego Pisma Świętego. I kupił Pismo Święte, zaczął to Pismo Święte czytać. Po przeczytaniu Pisma Świętego, po jakimś czasie całe Pismo Święte przeczytał, wpadł mu do głowy pomysł, by zacząć odmawiać różaniec. I zaczął modlić się koronką. Po tym, jak zaczął odmawiać różaniec, wstąpił do kościoła, jeszcze nie na mszę świętą, ale wstąpił do kościoła. Później już była Eucharystia. I zobaczcie, że Bóg sam zadziałał. Kiedy? Kiedy ten człowiek poznał Pisma, kiedy zaczął czytać Słowo Boże, to go popchnęło do różańca, później go to popchnęło do kościoła, aż na Eucharystię. Zobaczcie, jak Bóg działa niesamowicie. Ale człowiek musi się otworzyć i wyjść jakby z inicjatywą troszeczkę odpowiedzi na Boże wezwanie, by poczytać, by się dowiedzieć, by postudiować troszkę, jak to jest z tą moją wiarą. Przecież dzisiaj każdy może sobie kupić katechizm Kościoła katolickiego, ten, ten taki duży katechizm czy kompendium. Można wpisać katechizm Kościoła katolickiego online i, i mamy w internecie. Tam są cudowne rzeczy. Więc Bóg nas popycha naprawdę do tego, by poznawać, a przede wszystkim czytać Słowo Boże, Pismo Święte. Gwarantuję wam, że jak zaczniecie czytać Pismo Święte, to mnóstwo wątpliwości zniknie. To noce Nikodema, które są w naszym sercu, zostaną rozproszone przez światło Słowa Bożego. Bo Bóg tak działa niesamowicie. Więc nie możemy też wymagać od naszego serca nie wiadomo jakiej wielkiej wiary, jeśli nie ma wiedzy po prostu, jeśli nie ma poznawania. Do tego także to spotkanie z Nikodemem nas zachęca. A dwa, trzeba to poprzeć no, po prostu niczym innym jak modlitwą. Pamiętam jednego księdza, który przyszedł do nas do seminarium na dzień skupienia i mówił, jeśli macie kryzys, jeśli was, wam coś nie idzie yy, i się żalisz Panu Bogu, to najpierw się zapytaj, czy cię bolą kolana. Bo jeśli cię nie bolą kolana, to nie masz prawa Bogu się żalić. Zapytaj się, czy cię bolą kolana. Jak mamy spotkać Boga, skoro z Nim w ogóle nie rozmawiamy? Czy jest możliwa miłość wielka i małżeństwo, jak wcześniej by nie było spotkań chłopaka z dziewczyną, narzeczonych, randek, kwiatów, kawy, spędzanych wspólnie chwil? Nie byłoby. Dlatego poznawanie i kolana to nam da gwarancję, że będziemy mogli zobaczyć, jak nasz Bóg jest wielki i wspaniały. Jak będziemy mogli pokonać nasze ciemne noce Nikodema i narodzić się na nowo.